Siemanko, Miłosz z tej strony. Nagrywam ten film, bo chciałem zarejestrować nieco swoje postępy w redukcji. To po pierwsze, a po drugie omówić jedną kwestię, która ostatnio wydaje mi się bardzo odkrywcza. Taką mam przynajmniej nadzieję. Więc tak, co do samej redukcji, to ja pewnie puszczę gdzieś tutaj nagranie z jakichś tam pozowań czy innego gówna, zarówno na masie, jak i właśnie no, z tego aktualnego okresu. Na redukcji jestem już nieco ponad pół roku i jakieś 15 kg zdążyłem w tym czasie z siebie zdjąć. No, coś takiego. Nieważne, szczegóły są mniej istotne, wizualia myślę istotniejsze, przynajmniej jeżeli chodzi o redukcję. Natomiast jeżeli chodzi o sam temat, chciałem poruszyć kwestię streetliftingu. Mam wrażenie, że on jest ostatnio dość sexy na polskim YouTubie, bo sporo osób zaczyna się w tym sprawdzać. Ale to mam wrażenie jest dziwny przypadek, bo ja też odkąd jestem na redukcji, zacząłem właśnie coś tam tego streetliftingu dotykać. No i co za tym idzie? Świetnie mi się trenuje. Mimo tego, że no tak jak mówię, już dość długo jestem na deficycie kalorycznym. Nadal przyjemnie mi się ćwiczy. Nie mam takiego zjazdu totalnego, bo mi to najbardziej siadało na głowę. Z jedzeniem nie ma jakoś... Nigdy nie było to wielkim problemem, natomiast no nie lubiłem tego poczucia, że po prostu miałem wrażenie, że jestem bardzo słaby. Siadało mi to na głowę. A teraz nic takiego nie ma, bo cały czas jestem w stanie progresować siłowo. Ten ciężar dodawany cały czas jest coraz większy. No bo wiadomo, uczymy się samego ruchu, a poza tym masa ciała się zmniejsza, więc tam delikatnie idzie to sobie do przodu. I mam dziwne wrażenie, że ogólnie streetlifting, mam tutaj na myśli oczywiście podciąganie z ciężarem, dipy z ciężarem dodatkowym, to jest naprawdę świetny sposób na skuteczną redukcję, na to, żeby przyjemnie się redukowało, na to, żeby redukcja nie wydawała nam się stratą czasu, a cały czas jednak będziemy mieli wrażenie, że jakiś tam postęp poczyniamy. Jeżeli wcześniej nie próbowaliście, to ja bardzo Wam polecam. Ja aktualnie to bardziej tak w strefie marzeń myślę, Chciałbym dwa wyniki. Jeżeli chodzi o dipy, stówę, chciałbym zrobić stówę w dipie, ale tak jak mówię, <laughs> to raczej później niż wcześniej. Realnie takie 90. Myślę, że pomału się będę do tego zbliżał, a w pull-upie 60. No i tutaj podobnie, 60 to już tak może jakimś cudem, a 55 myślę bardzo, bardzo realne w najbliższym czasie. Tyle tak naprawdę chciałem powiedzieć. Jeszcze raz, jeżeli nigdy nie próbowaliście, to naprawdę polecam Wam, szczególnie jeżeli tak jak ja, bardziej na redukcji problemem jest to, że no to samopoczucie takie treningowe niż jedzenie. Wiadomo, jeżeli to jedzenie jest największym problemem, no to nadal myślę, nie zaszkodzi sobie spróbować, no nie? Tyle z moich złotych myśli. Tak jak mówię, mam nadzieję, że ja wstawię gdzieś tutaj te filmy z pozowania, czy nawet z jakichś tam liftów, żeby no było to nieco bardziej urozmaicone niż po prostu ja przed kamerą. <laughs> No bo wiadomo, to może nie być specjalnie ciekawe. No ale co, na ten moment to tyle. Myślę, że w najbliższym czasie też będę wstawiał, bo to oczywiście jeszcze nie jest koniec tej docinki, więc będę wstawiał, jak to tam z czasem sobie idzie. No i tyle tak naprawdę. Dzięki za wysłuchanie i co? Siemano, powodzenia.